Cześć, z tej strony Marcin ze Ścieżek. Miło mi, że mnie słuchasz. To będzie dosyć spontaniczne nagranie. Postanowiłem odpowiedzieć na pytanie Leszka, który jakiś czas temu na ścieżkach zapytał, jak to się stało, że sesje one-on-one, sesje mentoringowe, coachingowe, zwał jak zwał, stały się moim głównym źródłem dochodu. I postanowiłem odpowiedzieć na to pytanie, też może trochę z tą odpowiedzią skręcając i mówiąc trochę więcej, co zrobić, żeby taka zmiana w twoim życiu zawodowym w kierunku, który cię interesuje, mogła mieć miejsce. Bo gdy z wami rozmawiam, ale też czytam wasze posty na naszej społeczności, to mam wrażenie, że część na taką zmianę ma ochotę, ale ta zmiana się po prostu jeszcze nie wydarzyła, w związku z czym pomyślałem, że fajnie by było połączyć te dwa kawałki. Odpowiadam. Nie znam wielu osób, które potrafią zmienić jakieś znaczne rzeczy w swoim życiu z dnia na dzień. Ja w każdym razie zdecydowanie taką osobą nie jestem, nie byłem. Mogę powiedzieć, że trochę zazdroszczę takim osobom. Chciałbym, żeby tak było, ale tak po prostu w moim wypadku nie jest i tak jak mówię, raczej mam doświadczenie z ludźmi, którym, tak jak i mi, taka zmiana, akurat w moim wypadku w kierunku sesji, ale w jakimkolwiek kierunku zajmuje po prostu trochę czasu. Jak się zastanowię, dlaczego to jest trudne, to oczywiście pewnie powody można mnożyć, ale z takiej właśnie mojej praktyki mentoringowej czy coachingowej, czy terapeutycznej, to powiedziałbym, że kluczowym powodem tego, że ta zmiana zajmuje czas, jest lęk. Pod spodem jest po prostu lęk. I te lęki mogą być różne i na pewno nie wymienię wszystkich, jakie istnieją, ale widzę, że część ludzi po prostu boi się utraty pieniędzy, utraty stałego przychodu. No to jest jakby, wiecie, super normalne i oczywiste. Ludzie boją się, że jakby są przywiązani do tej takiej trochę złotej klatki w postaci stałego przelewu raz w miesiącu. Natomiast w moim wypadku chyba to nie był taki wielki lęk, chociaż on też się tam pojawiał i przebłyskiwał pomiędzy. W moim wypadku chyba największym lękiem była taka utrata statusu. Trochę się śmieję z tego z perspektywy czasu, Ale jeśli mam być z wami szczery, to właśnie utrata statusu chyba była największym problemem. Ja wcześniej byłem jakimś członkiem, wiecie, zespołów zarządzających, kilku spółek, tam zarządów, jakimś prezesem. W związku z czym trochę nie było dla mnie jasne, co ja właściwie tym wszystkim ludziom powiem, gdy zacznę pracować w ramach sesji. Już nie będę miał za sobą żadnej ważnej marki, brandu, jak nie wiem, InPost, albo Allegro, albo Bilet, albo OLX, czy McKinsey. W związku z czym, no, jak to właściwie będzie? Jakby co ludzie będą o mnie myśleć? Czy ja nadal będę ważny, czy ja nadal będę ciekawym rozmówcą dla tych ludzi? To były takie obawy, które się pojawiały w mojej głowie. Jeszcze inni ludzie widzę, przepraszam, boją się, że taka zmiana i odejście z etatu to może ujawnić jakąś niewygodną prawdę o nich. Czyli włącza się coś takiego, co często nazywamy imposter syndrome. Czyli, że ja teraz zarządzam jakimś zespołem, ale gdy będę miał stworzyć własną usługę albo własny produkt, to może ten produkt nie będzie taki dobry, ta usługa nie będzie taka dobra. Może ludzie się wtedy zorientują, że ja nie jestem aż tak mądry albo mądra, jak dzisiaj się wydaje. W związku z czym czuję też, że dużo ludzi ma tego typu lęki. I tutaj jakoś zaprosiłbym Cię do refleksji. Zobacz, jakie lęki powstrzymują Ciebie. Może powiesz, że akurat w Twoim wypadku za jakąś zmianą albo tym, ile ta zmiana trwa, nie stoi żaden lęk. Nie chcę powiedzieć, że śmiem wątpić, ale sprawdź to sobie. Zobacz, czy to jest któryś z tych lęków, które wymieniłem, a może jeszcze jakiś inny powód jest tego, dla którego zmiana zajmuje Ci trochę więcej czasu, niż byś oczekiwał albo niż byś oczekiwała. I teraz, jakbym miał powiedzieć, co mi umożliwiło zmianę, albo ogólnie bardziej, co w ogóle umożliwia zmianę w takiej sytuacji, zmianę zawodową, chociaż myślę, że można to odnieść również do innych zmian w życiu, to ja mam w głowie takie dwustronne, powiedziałbym, podejście. Takim pierwszym sposobem, który bym Wam zaproponował i który też sam stosowałem, to jest taki sposób, rzekłbym, bardziej operacyjny. Czyli gdy chciałem zmienić pracę, to na przykład pojawił się ten lęk, powiedziałem to już wcześniej odnośnie jakiejś kondycji finansowej. W związku z czym zacząłem sobie budować poduszkę finansową. Zastanawiałem się, ok, mam teraz takie i takie oszczędności, one nie czują się, one nie czują, one nie są wystarczające dla mnie, żebym się czuł komfortowo z tą zmianą, w związku z czym ile muszę mieć tych oszczędności, żeby ta zmiana była dla mnie łatwiejsza.
W związku z czym policzyłem sobie, ile to powinno być i zbudowałem taką poduszkę finansową. To oczywiście zajęło czas, ale sprawiało, że było mi tę zmianę wprowadzić dużo łatwiej. Mówiłem Wam o takim swoim lęku związanym ze stratą statusu, w związku z czym coraz większej liczbie ludzi mówiłem, że chcę się czymś takim zajmować albo że już się czymś takim zajmuję i sprawdzałem, jak na to reagują. Oczywiście miałem olbrzymi lęk, że w ogóle mnie wyśmieją. Prawda jest taka, że reagowali dużo bardziej z zaciekawieniem niż z prześmiewczością. W związku z czym to też dało mi jakąś siłę. Ja też miałem takie podejście zawsze, że warto nie czekać, aż będę w pełni gotowy, aż wprowadzę zmianę, tylko zacząć ją wprowadzać. W związku z czym nawet jak byłem na etatach, to udało mi się wykrawać jakiś mały czas w swoim kalendarzu na to, żeby takie sesje już wtedy prowadzić. Dzięki temu mogłem zobaczyć, że pomagam ludziom i to było źródło dla mnie jakiejś satysfakcji, a jednocześnie potrafiłem w ten sposób zarabiać pieniądze. I pokazywało mi to, że to nie jest jakaś fantazja, by zarabiać w ten sposób, tylko że realnie to się dzieje. I znowu, to są jakieś przykłady, w jaki sposób można sobie trochę ten lęk ograniczać. Takie przykłady, które nazwałem operacyjnymi działaniami, czyli takimi, wiesz, związanymi po prostu z rzeczywistością. Co ja mogę zrobić, żeby ten lęk był odrobinę mniejszy? I to w moim wypadku super działało. Natomiast taki drugi sposób, do którego Was jakoś zachęcam, który może okazać się niezbędny, bo te wszystkie operacyjne działania bardzo pomagają, ale często są niewystarczające, to jest psychoterapia. Po prostu. Tym drugim sposobem jest psychoterapia. Kiedy lęki, o których opowiadam, są bardzo mocno zakorzenione, wydaje mi się, że możesz robić różne rzeczy. Opowiadać ludziom, że zmienisz pracę, wykrawać na to czas w kalendarzu, budować poduszkę finansową i tak dalej, i tak dalej, ale może się okazać, że to jest zbyt mało. Jakiś przykład spróbuję dodać. Na przykład, jeśli wychowywałeś albo wychowywałaś się w domu, w którym rodzice nie dawali ci wystarczającego wsparcia i jakoś podważali twoją wartość, nie wiem, może trochę się prześmiewali z ciebie, gdy coś im prezentowałeś albo prezentowałaś, to możesz wylądować w życiu w takiej sytuacji, w której jesteś w tej korporacji na przykład, ona ci nie daje jakiejś wielkiej satysfakcji, nie daje ci frajdy, to nie jest coś, co no, Co chciałbyś jakoś przez całe życie robić. Natomiast to, co ci ta korporacja daje, to daje ci jakieś takie bezpieczeństwo. I wiesz, ci rodzice się nie śmieją, a to było bardzo dotkliwe. I za wszelką cenę chcesz uniknąć tego, żeby ktokolwiek kiedykolwiek się kiedykolwiek z ciebie jeszcze kiedykolwiek, o Boże, strasznie się zakręciłem, ale wiesz, o co mi chodzi. Po prostu nie chcesz, żeby ktoś się z ciebie kiedykolwiek jeszcze tak śmiał. W związku z czym nawet jeśli wybudujesz sobie tę poduszkę, to twoja głowa znajdzie jakieś powody, żeby nie odejść z tej pracy, bo to ryzyko ponownego zranienia będzie dosyć duże. I właśnie psychoterapia jest takim miejscem, takim narzędziem do tego, żeby spotkać się z różnymi emocjami, które były nieprzeżyte w dzieciństwie i dzięki temu ten lęk może nie zmniejszyć, ale jakoś go, szukam słowa, oswoić. Tak, oswoić to jest dobre słowo. Żeby ten lęk nie był taki przerażający, żeby nie był taki obezwładniający. I to była właśnie moja droga. Połączenie tych dwóch rzeczy. Z jednej strony tego pierwszego sposobu, jakiegoś takiego bardziej operacyjnego, budowanie ścieżki, przepraszam, poduszki finansowej, wykrawanie sobie trochę czasu na coaching pomimo pracy na etacie, mówienie ludziom, że się tym zajmuję, pisanie o tym, takie wiecie, krok po kroku wchodzenie w ten świat, a z drugiej strony właśnie próba lepszego zrozumienia dzięki terapii i nie tylko zrozumienia, też poczucia, co tam się w moim życiu takiego kiedyś wydarzyło, co tak bardzo mnie paraliżuje, jeśli chodzi o tę zmianę. I te dwa sposoby jakoś zadziałały wspólnie i któregoś dnia pozwoliły mi zmienić moją ścieżkę na to, czym zajmuję się właśnie teraz. To taka moja historia i to jest chyba odpowiedź na pytanie Leszka. No po prostu któregoś dnia zacząłem to robić. Zacząłem się tydzień po tygodniu zbliżać do tego miejsca. To nie była jakaś nagła zmiana. To nie było tak, że wiecie, że zostawiłem etat i wpisałem na LinkedInie, o teraz robię sesję i rzuciło się na mnie masa ludzi, którzy chciałem mi płacić pieniądze za rozmawianie ze mną. To było krok po kroku. Co mogę w każdym tygodniu zrobić odrobinę więcej? Mogę zbudować sobie trochę więcej poduszki finansowej, mogę zrobić dwie sesje zamiast jednej, mogę powiedzieć kolejnej osobie, że się tym zajmuję i tak dalej, i tak dalej. A jednocześnie praca nad sobą.
żeby ten lęk przed zmianą był mniejszy. Pamiętaj, że taka zmiana to jest duża rzecz. Jesteśmy trochę przyzwyczajeni, wiesz, do Netflixa i Spotify'a, do video on demand i chcielibyśmy też, żeby te zmiany w naszym życiu następowały bardzo szybko, ale to nie jest możliwe. W związku z czym daj sobie czas i daj sobie przestrzeń na taką zmianę. To nie znaczy, że siedź przed telewizorem i czekaj, aż ona się wydarzy. Ona się pewnie sama nie wydarzy. Tak jak ci w tym nagraniu mówię, jest x rzeczy, które ty możesz zrobić, żeby się do tej zmiany przybliżyć, ale nie zmienia to faktu, że to prawdopodobnie nie wydarzy się w weekend. No i cóż, będę już kończył. Zastanów się po prostu, jeśli marzysz o jakiejś zmianie i widzisz, że z jakiegoś powodu ona nie jest w tym momencie możliwa, albo po prostu widzisz, że ona się nie zadziewa, że tak powiem, to zastanów się, co możesz zrobić w przyszłym tygodniu, jaki możesz zrobić mały krok, żeby się trochę do niej przybliżyć. I możesz rozważyć te rzeczy, o których ja mówiłem, możesz rozważyć jakieś inne rzeczy. Chętnie przeczytam w komentarzu, co innego tobie pomogło w takiej zmianie. Ale takie małe kroki to jest moim zdaniem sposób. I w moim wypadku świetnie ten sposób, czy te wymienione przeze mnie sposoby zadziałały. I mam nadzieję, że tak też będzie w Twoim wypadku. Trzymajcie się ciepło i widzimy się na ścieżkach. A jeśli nie jesteś jeszcze ścieżkowiczem, to zapraszamy Cię, żebyś do nas dołączył albo dołączyła. Wszystkie informacje znajdziesz na naszej stronie www.projektsciezki.pl. Do zobaczenia. Trzymaj się ciepło. Cześć.